Walka Jasia Kapeli na Prime 2 Kosmos stoi pod znakiem zapytania. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Podczas ostatniej zadymy przed Prime 2, której gośćmi byli Jaś Kapela, Bagietka Michael, Skolim oraz Dominika Rybak, doszło do wielu awantur, a w ruch poszły nie tylko ręce, ale i głowa.
Rusz głową!
Boże!
Nieco więcej informacji macie w przypiętym filmiku na górze ekranu. Jak poinformował nas Jaś Kapela za pomocą Instagrama, doszło podczas tych sytuacji do kontuzji i jego walka jest zagrożona.
Nie najlepsze mam niestety wiadomości, bo pewnie wszyscy widziałyście i widzieliście, jak dostałem z bańki od tego obrońcy wartości, których nawet nie jest w stanie wymienić i zaprzecza im uczynkiem i słowem. No więc najgorsze było, że mnie wywracał na krzesło i tak się nieszczęśliwie przewróciłem, że teraz strasznie mnie napieprza noga. Jeśli będzie dalej mi boleć tak, no to nie widzę szans, żebym mógł wystąpić za tydzień i się bić z kimś. <laughs> I będzie mi bardzo przykro, ale no zobaczymy, jak to się dalej potoczy.
Na tą sytuację zareagował Bagietson, który właśnie jest oskarżany przez Jasia Kapelę za tą sytuację. Jasiu Kapela, a raczej Klapa. Po raz kolejny zawodzisz swoich fanów oraz federację jakimiś wymówkami i winny jestem ja? To wytłumacz mi proszę, jak udało ci się chodzić na wywiady oraz wrócić do domu. Wtedy noga ciebie nie bolała? Ponadto Jaś Kapela dał do zrozumienia, że zgłosi Bagietsona na policję za naruszenie nietykalności cielesnej. Bagietka to nie tylko wielki obrońca Jana Pawła II, ale też najwyraźniej świetny doktor. Tłumaczyć to się ty będziesz na policji i w sądzie za naruszenie mojej nietykalności cielesnej, Michale. W tej informacji widać spory przejaw hipokryzji ze strony Jasia Kapeli, który aktualnie gra ofiarę, a sam ostatnio zaatakował Megakota po pierwszej konferencji przed Prime 2 Kosmos, z czego jak można było zauważyć, był dumny. Jeśli chodzi o tę kontuzję, to osobiście myślę, że walka Kapeli nie jest raczej zagrożona, a cała sytuacja jest przez niego wyolbrzymiona w celu zdobycia większego rozgłosu. Standardowo dajcie znać, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał się spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale, a ja tymczasem się żegnam i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia. Cześć!